Prawie siedemdziesiąt sześć milionów złotych to pieniądze, jakie gmina Stara Biała otrzyma na budowę nowej drogi. Pieniądze w ramach darowizny przekaże Orlen. To dla nas ważna i dobra informacja, mówi Sławomir Wawrzyński, wójt gminy Stara Biała.
Chcemy połączyć tą drogą, nowo wybudowaną drogę, drogą, drogę wojewódzką pięćset pięćdziesiąt dziewięć, czyli tu relacji Płock-Lipno w miejscowości Srebna będzie jak gdyby skrzyżowanie, które będzie prowadzić tą drogę właśnie w kierunku zachodnim. Tutaj jak stoimy przy ulicy Kordeckiego, jest to droga powiatowa z Białej w kierunku Płocka i tutaj właśnie widzimy też po, po, po sąsiedzku główny wjazd na budowę w tej chwili Olefin. Właśnie chcemy połączyć tą drogę i dalej już tutaj na granicy między gruntami prywatnymi a gruntami należącymi do Orlenu połączyć tą drogę z drogą do terminala paliwowego, który jest w miejscowości Nowe Draganie, i poprzez tą drogę z drogą powiatową Płock, Draganie, Proboszczewice i dalej, jeżeli, jeżeli miasto Płock kiedykolwiek wybuduje tą drogę, ten łącznik między drogą powiatową a obwodnicą Płocka, no to będziemy mieli taką no, swoistą trasę W Z na terenie gminy Stara Biała, gdzie będziemy mogli właśnie ten ruch ciężki i ruch docelowy potem do Olefin przenieść właśnie na tą nową drogę.
Rozmowy na temat poprawy bezpieczeństwa w tym rejonie rozpoczęły się w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nowa trasa odciąży drogi przebiegające przez Starą Białą, Nowe Draganie i Stare Draganie.
Z wójtem wypracowane zostało rozwiązanie dotyczące wybudowania nowego odcinka drogowego, gdzie zostanie właśnie wyjęty ten ciężki transport z linii Biała, Stare Draganie, Dziarnowo i zostanie przeniesiony na nowo wybudowane drogi. Czyli tym samym zwiększymy też bezpieczeństwo, odnowimy drogi, żeby mieszkańcy mogli z nich swobodnie, bezpośrednio korzystać. Droga, która będzie wybudowana jako nowa, e, będzie spełniała wymogi do przewozu ciężkich transportów i po nich będą się też poruszały cysterny bezpośrednio od nas z linii produkcyjnych.
Obwodnica będzie obsługiwać ciężkie transporty skierowane do Orlenu, a jednocześnie służyć okolicznym mieszkańcom. Budowa nowego układu komunikacyjnego zwiększy komfort korzystania z okolicznych dróg. Docelowo powstanie droga szeroka na siedem metrów, dodatkowo będą ścieżki pieszo-rowerowe.
W tej chwili przygotowujemy się w zasadzie do przetargu na projektowanie, no bo też jest dosyć poważny problem projektowy również. Myślę, że no niestety ten okres będzie dłuższy niż rok czasu, także mam nadzieję, że pod koniec przyszłego roku powinniśmy mieć dokumentację na cały odcinek kompletną.
I chciałbym, marzy mi się, żeby w przyszłym roku tą inwestycję rozpocząć. Oczywiście będzie ona etapowana. W pierwszym etapie będziemy chcieli ją właśnie połączyć tam między tą drogą pięćset pięćdziesiąt dziewięć a tutaj ulicą Kordeckiego, czyli drogą powiatową z Białej do Płocka. Natomiast drugi etap to już docelowo właśnie w kierunku wschodnim, czyli do terminala paliwowego, ale to mamy takie uzgodnienia tutaj z Orlenem, że raczej to będzie w tej już końcowej części budowy Olefin.
Cała inwestycja powinna być gotowa w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. To jedna z ważniejszych inwestycji drogowych na terenie gminy Stara Biała. Już oficjalnie nowy budynek zespołu szkolno-przedszkolnego w Wyszynie oddany do użytku. Jak przystało na tak ważne wydarzenie, oprawa tego święta była wyjątkowa. Uroczystość rozpoczęła msza święta w kościele w Sikorzu. Przewodniczył jej biskup senior Roman Marcinkowski. Podczas mszy zostały poświęcone krzyże, które zawisną w salach nowego budynku. Po nabożeństwie uroczystości przeniosły się już do Wyszyny. Rozpoczęły się od przecięcia symbolicznej wstęgi. Później biskup Marcinkowski poświęcił budynek. Był czas także na oficjalne wystąpienia, prezenty, ale przede wszystkim występy uczniów.
Dla mnie to jest taka dodatkowa satysfakcja, że obiecaliśmy to na początku tej kadencji, że w tej kadencji właśnie zbudujemy salę sportową tutaj w Wyszynie. Zrobiliśmy, mi się wydaje, więcej niż planowaliśmy, dlatego że wiadomo, jeżeli się zaczęło to projektować, apetyt rośnie w miarę jedzenia, także myślę, że zrobiliśmy to z naddatkiem, ale była to inwestycja niezwykle potrzebna tutaj od wielu lat, bo po prostu problem z, no, ze zwykłymi zajęciami z wychowania fizycznego niestety w okresie no, jesienno-zimowym był duży problem.
Nowy budynek to spełnienie marzeń uczniów. Cieszy i podoba się tu wszystko.
W tym nowym budynku ogólnie jest, yy, nie wiem, ogólnie jest wszystko fajne. Znaczy nie ma rzeczy, która by mi się nie podobała tak jakoś tutaj w, w tym nowym budynku szkoły.
Mamy większą przestrzeń, mamy nowe bramki i tak dalej. Mamy lepiej gdzie, powiedzmy, no, uprawiać sport i rozwijać nasze pasje.
Cały jest ogólnie mega fajny. Mamy fajne krzesła, takie na kręgosłup.
Bardzo duża hala, w której można i tańczyć, i ćwiczyć. Na pewno fajne tablice są interaktywne, bardzo duże klasy.
Mi się bardzo dobrze podoba hala. Są drabiny, można ćwiczyć ciągle i się rozciągać.
Nowe klasy i hala, w której są już W F-y takie fajne, bo wtedy były na korytarzach i takie rzeczy i teraz można ćwiczyć i grać w piłkę na przykład.
Dla mnie najbardziej ta hala, no bo jednak się przyda, ale i sale też są fajne i czekamy, żeby już wszystkie były oddane.
Spodziewałam się emocji, ale nie sądziłam, że będą aż takie, mówiła dyrektorka placówki w Wyszynie.
Niezmiernie się cieszymy, że otrzymujemy długo oczekiwany nowy budynek, w którym uczniowie klas cztery osiem będą mogli e, uczyć się. E, Będziemy mieć siedem nowych sal dydaktycznych, wspaniały pokój nauczycielski dla, do pracy dla nauczycieli, no i przede wszystkim cudowna, wielka sala sportowa.
Nowy budynek zespołu szkolno-przedszkolnego w Wyszynie to jedna z największych inwestycji w ostatnim czasie w gminie Stara Biała. Jego najważniejszym elementem jest sala sportowa. Obecnie w placówce uczy się ponad trzystu uczniów oraz przedszkolaków. Dodajmy, rozbudowa zespołu szkolno-przedszkolnego w Wyszynie kosztowała dziesięć i pół miliona złotych, z czego dofinansowanie z Funduszu Inwestycji Lokalnych wyniosło dwa miliony złotych. Nowy budynek to nie wszystko. Prawie dwa miliony złotych kosztował parking, który powstał tuż za nowym budynkiem.
Tu jest przedszkole, w związku z tym jednak większość dzieci jest dowożona do przedszkola, rodzice w drodze do pracy zostawiają tutaj dziecko w przedszkolu, w związku z tym ten parking jest niezbędny. No nie wyobrażam sobie, gdyby była sama szkoła podstawowa, być może jeszcze by było łatwiej, bo część dzieci po prostu do szkoły przychodzi, natomiast tutaj ten parking był no, nieodzowny, nie, nie, no, nie wyobrażam sobie, żeby go po prostu nie było. No i do tego oczywiście zagospodarowanie terenu. Będzie to taki troszeczkę nietypowy plac zabaw, troszeczkę bardziej taki yy, zielony, mniej może miejsca do zabawy, bardziej do, do wypoczynku, do rekreacji, ale myślę, że właśnie yy, takie miejsce będzie to jak najbardziej odpowiednie dla przedszkolaków, yy, uczniów, ale też myślę, że i mieszkańców.
Nowy budynek jest połączony z istniejącym obiektem szkoły za pośrednictwem łącznika o dwóch kondygnacjach. W obiekcie zaprojektowano na trzech kondygnacjach osiem sal dydaktycznych, windę, a także pomieszczenia komunikacyjne i sanitarne. W budynku jest sala gimnastyczna o wysokości trzech kondygnacji. Bezpośrednio przy sali zlokalizowane są szatnie dla dzieci, a w nich natryski i W C. Sala sportowa ma izolację akustyczną oraz nagłośnienie. Obiekt jest dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych.